Cześć siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli. Właśnie zaczynamy w mister Prepper gramy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę. Do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Eee, jak to po spaniu? Trzeba by coś zjeść. A do jedzenia mamy bigosik na przykład. No bigosik na śniadanko, super sprawa. Eee, wyspany jestem, najedzony jestem. Dobra, na razie starczy. Dziękuję. Od razu, za rana, po nocce idziemy do e, sklepu. Może coś sprzedamy? A nie mamy co sprzedać. O, kupić za dziesięć, no mamy, ale najpierw, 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 żeby mieć co sprzedać. Jedyną rzecz, jaką mogę sprzedać, jest właśnie e, tutaj w tym przypadku. Mm, aha, w tą już nie mogę, mogę w tą. Dobra. Mm, buduj. Jedyne co mogę, no to mogę tutaj. Nie mogę się tam dostać? A czemu? No przecież masz tu przejście. Co jest? Światła nie masz? E, podnieś. Nie, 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 nie. Tu. Podnieś tą. Tamtej nie chcę. E, co? O co ci chodzi? Aha! Odkryj. Dobra, ale na kalendarzu było, że dzisiaj ma być mm, agent z kontrolą, więc trzeba uważać. Mm, trzeba będzie to pozakrywać. Dlatego nie mógł się dostać. Ciemno jak w nosie. Dobra, najpierw zbudujemy, pohandlujemy i wtedy pójdziemy do lasu. Eee, a buduję tutaj, powiększam, żeby mieć tą właśnie ziemię, bo w sumie to jest jedyny materiał, który jestem w stanie pozyskać i sprzedać. O ty! O ty, panie! Jak poszedłem, to jakie cuda tu się dzieją. Ramy, kratownice. Coś tu jest? A, i tu można coś głębiej, a zejść? Nie mogę. Drabinę bym musiał tu postawić. Dobra, tu drabinę i tu drabinę do góry. Okej, rozumiem. Rozumiem, o co chodzi. Dobra. Eee, chociaż chyba ta wersja tutaj niższa wydaje mi się lepsza, bardziej do zagospodarowania. Aczkolwiek ta głębsza to nie wiem, czy drzewa też można tu sadzić, czy co. E, dobra, mm, do Sergieja. Mm, ziemia? Co? No mam ziemię. A co, nie mogę ci sprzedać już ziemi? Już skończyliśmy zabawę z ziemią? Czy co? O kurde, mam trzydzieści ziemi. Siergiej. Ej, jest Siergiej, dobra. Mogę sprzedać. dziesięć. Handel.
Jak nie, dziękuję. Tylko dziesięć dziennie będziesz kupował? Dobra, no to mam trzy dni i mogę od razu kupić tutaj. Nie, za dziesięć to sobie mogę paletę kupić. Eee... Handel. No i to zaufanie pomału rośnie, ale tu jeszcze parę dni zanim, zanim to zaufanie wzrośnie na, tak naprawdę do pełna. Więc teraz pójdziemy do lasu. W tym czasie przyjdzie poczta. No niestety wersja demonstracyjna jest ograniczona. Podnieś. O, tu już, tu na razie mi się nic nie zebrało, to chociażby jagódki sobie pozbieram. Mm, tu jeszcze gdzieś na końcu było. Podnieś. Dobra, ty se tam leć, a ja sobie polecę w tym czasie tutaj. O, tak, szybciej, dobra. Podniósł. Podnieś. Dobra, leć. Podnieś. No, a tu pasek chyba musi zejść do zera, żeby coś się złapało. Dobra. Eee, I wracamy. A możemy tędy wracać, tu po śladach. Cyk. Mm, klikniemy w ślady i będziemy w domu. A raczej koło domu. Za trzydzieści sekund poczta. Eee, ziemi już nie będę kopał, bo na razie mam dużo. Niestety tylko dziesięć dziennie mogę wziąć. Dobra, w tym czasie borówki zaniesiesz. Eee, tu. Schowamy borówki, żeby się nie popsuły. Mm, o właśnie, odbierz wodę. Niech już się robi następna. E, otwórz. E, dobra, na razie nie będę gotował, więc smoothie mi na razie niepotrzebne. E, wodę mogę trzymać u siebie, mam trzydzieści dwa kilo na sobie. Dobra, mogę odebrać pocztę. Mm, weź wszystko. Ok. I teraz weź do Sergieja. Nie dziękuję. Jakie nie dziękuję? No to jak nie dziękuję, nie kupujesz, to nie sprzedajesz. Prosta zasada. Ty, ty ode mnie nie kupisz ziemi, to ja od ciebie nie kupię palety. <clears throat> Skoro taka wola pana, niech i tak będzie. Demontuj. Ale mogę mu sprzedać jeszcze drewno i metal. Tak po prawdzie. Bo w sumie, no stracę na tym, ale, yy, ale też i zyskam. Metal. O, z shiftem klep i drewno. Drewno. Tkaninę nie, to nie i to nie. Yy, właśnie, yy, wodę mam. Yy, woda, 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 woda. Weź tą wodę od razu. <clears throat> A mam nasiona? Miałem gdzieś nasiona. A tu przecież mi rosną. O, chodź tu.
O. Okej. Podlane za chwilę urosną. Eee, dobra. Mm. No dobra, to pohandlujmy jeszcze. Co ty tu jeszcze możesz mi... Nie dziękuję. Eee, kamień. Mm, drewno. Sprzedaj. No weź się. Metal. I drewno. O. dziesięć drewna. I dziesięć metalu. Handel. <clears throat> Dobra, kasa chociaż jakaś wpadnie. Ty, czterdzieści wpadnie. Będę miał pięćdziesiąt, jak kupię pięć palet, to powinien poziom wskoczyć. Super, elegancko. Subcio, subcio, można trochę przyspieszyć. E, trochę może się traci kasy na tym. Mm, e, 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 chodź tu. Chodź tu, energetyka spi. Mm, bo coś ci się chyba spać zachciało trochę. E, dobra, jedzenia na razie nie chcę. E, siedemnasta pięćdziesiąt cztery. Agent miał być. I co? E, można już zebrać? <clears throat> Nie gotowy? Jak nie gotowy? Jeszcze tu ci brakuje coś? O. Dobra, jak ci brakuje, to niech ci brakuje. Mm, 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 mm. Woda jeszcze nie, jedzenia, picia nie, czyli trzeba czekać. Na pocztę trzeba czekać i na to trzeba chwilę jeszcze poczekać. Czy już? Bezpieczna ilość zero. zero. To chyba jeszcze nie. No, nie gotowe. Dobra, chodź, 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 panie, do skrzynki. Bo za chwilę będzie ryja. O, ziemia nie dziękuję, drewno nie dziękuję, kamienia nie mam, metal nie dziękuję. Zadziękuję się, nic nie kupuję, panie kolego. Pokaż mi tu czas. Dobra, dziesięć sekundek jeszcze poczekamy. A, czy do lasu? Nie, dzisiaj... O, idzie ziomek. Pa, idzie. Figo fago. Wozisz się na mieście, widzę. Rzucasz się jak... Ale dziś piękna pogoda. Tak, zwłaszcza o wpół do ósmej. I tylko tyle masz do powiedzenia? Rozmawiaj. Tak, super, no to pogadali. Dobra, odbierz wszystko. Nara, ziomuś, cześć. Nie mam nic ci do zaoferowania.
Raz, dwa, trzy. Tylko dwie. Aj, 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 aj. Więcej palet nie masz? To słaby jesteś, ziomek. No, jeszcze dwie, może trzy. Kasę mam, tylko dni muszą upłynąć. Więc okej. Eee, a skoro jest godzina dwudziesta, to ja pójdę spać. Śpi. A co? Ej, nie, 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 nie. Tu wróć. O, tu urosło. Chodź, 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 chodź. Ty, ziomek, chodź. Wróć tu. Jeszcze przed snem zbierzemy te marchewki. O, nie mam jedzenia, nie mam, tu mam to, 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 dobra. Zbieraj. Ziom. Super. Ile? Pięć marchewek. Pięć marchewek i nie mam nasion. No. Także miło, jakby Siergiej mi udostępnił szkło i nasiona. Aczkolwiek w sumie szkło może być następnym razem? Nie, nie bardzo. Bo nie będę miał czym tutaj z nim handlować. Ziemię będę mógł handlować. O, metal. No może metal z czegoś. O, jest coś, jest, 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 jest. Jak to jest? Zbieraj. Dobra, super. No i nasion nie ma. E, marchewka do lodóweczki. Marcheweczka do lodóweczki. Odłóż. Ty chcesz coś jeść? Nie. Nie chcesz nic jeść na razie, więc pójdziesz spać. <clears throat> Ziemi. Mam dwadzieścia ziemi, dobra. Dni mijają szybko. Ej, a tam handel idzie. No i co? Miał być agent, nie było agenta. Ściema bajer jakiś, wali se w, ka w kakałko. Normalnie. W mleczko i kakałko. Leci w kulki na mariole normalnie. Niby zaplanowany. Dzisiaj pewnie przyjdzie. Nieplanowany gość. O, dwadzieścia sekund do poczty. A, wystarczy lewym przy-, klawiszem myszy klepnąć w lodówkę i on od razu podchodzi, od razu otwiera i już spożywamy. Tak jest. Zupka raz. Zupka dwa. Dziękuję. Teraz tutaj mógłbym... Co? A, nie zabrałem. Marchewek nie zabrałem i boróweczek nie zabrałem. Mm, Okej. Okay. Gotuj. Zupka marchwiowa. Raz.
Zupka marchwiowa. Dwa. I smoothie. Cyk. Sześć, sześć tych, dobra. O, teraz tu. Hmm. Odłóż wszystko. Dobra. E, otwórz szafkę, ty. A mogę wodę odłożyć? Cie, wodę do szafki. Dobry jest ziomek. Bierze z kranu tylko po to, żeby ją do szafki schować. O, to, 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 to. Ile mam? siedem na sto ciężar. Good. E, skrzynka. Palety będę miał. Dwie. Weź. Ok. E, przy okazji pohandlujemy ze Sergiejem. E, I tak, e, możemy kupić palety, nawet trzy. Tak? Dobra, to kupuję. Jest! More to come. Co? A więcej e, chyba będzie dopiero. Więcej chyba dopiero będzie. Dobra, dziesięć ziemi. Mogę mu tu sprzedać. I w sumie e, skrzynię mogę kupić i paletę. Super! Całą skrzynię mi dołożył. Handel. Co mi po tym handlu, jak więcej nie będzie, więcej w tej wersji nie będzie. A skoro więcej nie będzie, no to niestety nie pogramy. Więcej nie pogramy. Mm, mógłbym szkło zdemontować w sumie z tych, nie? Mm, szkło mógłbym zdemontować. Mm, ale co? Drewniane pudełko, szafka, czyli rzeczy mało potrzebne, stół warsztatowy drugiego poziomu, kamień, no kamienia nie ma, poletek nie potrzebuję, bo nasion nie mam, pułapkę, kij i warsztat i książka. Co? Podobno czytanie książek poszerza twoją wiedzę i zwiększa twój kapitał kulturowy i społeczny, ale możesz ją też zdemontować na materiały. Mhm. Ale ja mam paletę. Demontuj. Jak mam to, to mogę zrobić to. Ej, książkę. Twórz. Półka ścienna, miska. O, i właśnie, i nie mam szkła. Eee, kamienia też nie. Dobra. I co z tą książką?
Coś tu mogę z nią zrobić? Tu mogę ją położyć. Mhm. Dawaj to. Weź wszystko. Zbadaj. I co, tak? O, po prostu jeszcze stworzyć książkę? Jedno drewno. Aha. Okej, nie mam pytań. Deszczyk pada, ale my idziemy do lasu. Mm, no mamy niby. Zbierz. Co zebrałem? Pióra. A co mi po tych piórach? No ja mam z tym ptasim piórem zrobić. Szybkie nastawienie. No i przynęty więcej nie mam. Mogę borówki zebrać. I tak naprawdę... Dobra. Łe. Za szybko, szkoda. Szkoda, że nie można ustawić kolejki. Eee, ile masz tych borówek? Cztery. Coś tam w domu miałem. Sześć miałem. Nie, a może nie. Dobra, przejdźmy się jeszcze na szybkości po te tutaj ostatnie. Gdzieś tu były. O. E, podnieś. Może zrobię ze dwa smoothie. Dawaj, dawaj, ziom. Całe jedno. Dobra. Wracamy na chatę. O, wracamy na chatę. Co to było? Coś napisane. Zapatrzyłem się w sumie tutaj na to, co klikam, a nie na to, co piszą. E, dobra. Hmm, mogę pohandlować, no ale co ja mogę pohandlować? Mogę ci sprzedać... A, co? Drewno? Nie, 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 drewno nie. Nie dziękuję, ziemia. Okej, jak za ziemię dziękujesz, to, to, to nic z tego nie będzie. A poczekaj jeszcze raz, handluj. Eee, za dwadzieścia mogę kupić sobie na przykład skrzynię. No dobra. Eee, handel. Ale to mi nic nie daje, bo już poziom nie rośnie. Nie ma kamienia. Mm, niestety nie ma kamienia. Niestety nie ma szkła i niestety nie pójdziemy dalej. W koszu na śmieci nic nie ma. W lodówce mamy borówki. Możemy sobie nawet spożyć tutaj. osiem. No dobra. W szafce mamy wodę. I dwa razy smoothie sobie machniemy.
Bodajże tak jest. Dwa razy smoothie machniemy. A ja w tym momencie bardzo gorąco i serdecznie dziękuję za uwagę. W tym momencie to już na pewno ostatni odcinek z wersji demonstracyjnej mister Preppera. W tym momencie zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale z tej bądź innej gry. Więc kliknij suba, kliknij dzwoneczka, nie przegap odcineczka. Z czego to się okaże, czy mister Prepper zostanie przeze mnie zakupiony, czy mister Prepper będzie na kanale. To wszystko w niedalekiej przyszłości się okaże. A ja dziękuję jeszcze raz bardzo gorąco za uwagę. Jeszcze raz bardzo gorąco serdecznie zapraszam na kolejne odcinki i do następnego. Do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć.